Tu wchodzę do tej poczekalni w Hajnówce, a, a tu po prostu jest pięknie.
To już jak remont zrobią, przyjedzie zdjęcia po...
Mi się tak tu podoba. Tutaj taki fajny talerz. Talerz jest.
Gruntem tak.
Normalnie widok na ten, tam młodzież też jadę tym pociągiem. Za chwilkę radio. Zobaczcie, jaki tu cool jest. Tam pani mi mówi, bardzo miła pani, której spotkałem, że tam będzie remont i to też była, i to też była poczekalnia.
Tak, tak, tam będzie poczekalnia.
No super! Wow!
Do łazienki z tej strony drzwi wybiją, bo teraz są z tamtej.
Takie cool. Takie oto perełki się znajduje na przykład w Hajnówce. Cool, jak jestem zadowolony z tego. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.
To młodzież zrobiła.
Tutaj i, i dół. Widok.